Go for R sześć, Fury kontra Kamikaze. Obie drużyny napisały, że są gotowe. Także, moi kochani, zaczynamy pierwsze spotkanie. Domek. Kto pierwszy w obronie? Kto pierwszy w obronie? Zaraz zobaczymy, kto pierwszy zagra w obronie. Pierwsi w obronie zawodnicy z Kamikaze. Bikow bierze Aszę. Fish jeszcze wstrzymuje się. Montage, Ceodor, Espo i Termite wybiera X N. Jeżeli chodzi o atak, jeżeli chodzi o obronę, to mamy zawodników z drużyny Fury. Oni wzięli w tym momencie garaż. Hercu z Pulsem, Fahim z Jaggerem, Apacz z Mutem, Krzychu z Bandytem i Doli z Rukiem. Tak to wygląda. Mamy Twitcha jeszcze dodatkowo. No Twitch tutaj... Yy, czy przyda się? Ciężko stwierdzić. On ma Famasa w sumie. Nie jest najgorszą postacią. Ja myślę, że tutaj Montage zrobi robotę z tym garażem, ale nie wzięli oni chyba Thatchera, jak dobrze zauważyłem.
Attackers need to locate and bomb if they can.
Ciekawe, co tutaj się stanie. Zobaczcie, zobaczcie jak to wygląda.
Attackers have discovered the location of a bomb.
Czekajcie, ustawię sobie dobre kamerę, żeby to wszystko było widać. Yy, muszę sobie przypomnieć, jak się wyłącza widok. To jest widok z tego. Chwila, moment, chwila przypomnienia. Także zobaczcie, Team Fury zaforsował garaż. Dwóch zawodników na garażu. Bandyt będzie czekał, będzie starał to się podłożyć. Będzie starał się podłożyć wszystkie te akumulatorki w tym czasie, co zawodnicy z drużyny Kamikaze będą próbować zaatakować garaż.
Five seconds to go.
Ale zobaczcie, oni... A nie, mają Thatchera. Chciałem powiedzieć, że nie wzięli Thatchera, ale już wszystko jest pobrane.
Attackers recovered the bomb.
No i zaczęli, poleciał atak. No i zaczęli od bocznej uliczki zawodnicy z drużyny Kamikaze, Spo, jako Twitch. Już na dronie, już jest dron. Dron jest na pierwszym piętrze. Ale tutaj już Termite podchodzi pod okienka, sprawdza sytuację. Zobaczcie, jest bandyta razem z Mutem. Co ciekawe, dwa, dwie postacie, które będą próbowały tutaj zniszczyć. Ten przepalenie to od razu udało się, udaje się od razu zawodnikowi z drużyny Kamikaze przepalić, mimo tego, że tam na drugiej stronie był i bandyta, i Mute. Proszę bardzo. Ależ tam chyba się nie zgrali zawodnicy z drużyny, z drużyny Fury. No i tutaj już mamy Monteja. Wstrzymują się. Hercu, jak widzicie, na górze. Hercu na górze cały czas. Zobaczcie, tak to wygląda. Pięciu zawodników z Kamikaze porozstawianych. Bików próbuje na daleko tą Aszką coś tam wyciągnąć. Fahim za paczem i z Krzysiem. Krzyś za bombą. A patrz tam na drugiej stronie, na tych drugich drzwiach. Fahim na daleko. Doli tam Hercu z góry! Z góry Hercu trafił. Tym C cztery, on był na oknie. Ewan, ale głowa, ale to weszło, ale to siadło. Dwoma pociskami, no świetny, świetnie trafiony strzał.
No i tutaj już Exin próbuje rozwalić drugie drzwi, już podłożony ładunek, ale czy zdąży to przepalić, bo tam będzie chyba za chwilę kładziony miód, ale nie. Jednak nie. Zawodnicy z drużyny Kamikaze stracili wprawdzie Monteja, ale tutaj ładnie X N wyciągnął jednego z zawodników Fury. Sprawdza tam, czy ma czysto. Zobaczmy, jak są poustawiani zawodnicy z drużyny Fury. Tu cały czas, zobaczcie, Apacz za tymi drugimi drzwiami, tam rzucony termite, no i jest przepalane, jest przepalane. Prawe, prawe drzwi są przepalane w tym momencie. Apacz, Apacz zmienił pozycję, ale tam Doli, zobaczcie, Doli na siłowni, na daleko. Czeka przez tą dziurkę, żeby w idealnym momencie trafić. O, tam zły moment sobie Krzysiek wybrał na zmianę pozycji. No ale tam nie trafiony, ten nade źle rzucony przez zawodnika z kamikaze. <laughs> Pomylił się, no ale tam e, Apacz, Apacz tam powyciągał świetnie. I Apacz teraz drugi raz ze strony Apacza. Bo Apacz tutaj za lewymi drzwiami stoi. Świetnie, dwa fragi dla Apacza. W idealnym momencie wyskoczył i powyciągał. Zobaczcie, jak to wygląda, jeżeli chodzi o garaż. Dwóch na siłowni, dwóch na głównym wejściu. No i zostaje Termite tutaj w tym miejscu, tam rzuca najda. I trafia Apacza, trafia Apacza tym nade'em. Krzychu tam został podniesiony, bo on też dość mocno obity. Krzychu nie trafia, nie wchodzi. No ten Termite próbuje cały czas coś tutaj trafić. I trafia, ale nie wchodzi ta głowa. Aszka, Aszka! Tam widziałem te wejście Aszy. No ale nie zdążyłem przeskoczyć kamerą. No i Termite jako last man standing. Termite trafia Hercu. No Termajcik, Doli, Doli, ale w złym momencie, ale Doli kończy pierwszą rundę. I to mamy pierwszą rundę dla Fury w obronie garażu. Tam Apacz zrobił robotę, Apacz był schowany za drzwiami. W idealnym momencie wyskoczył. No i tam Hercu, jeszcze te rzucone te cztery od góry. W dobrym momencie. No i mamy pierwszą rundę w tym momencie dla Teamu Fury. Teraz Team Fury w ataku. A mamy odwrotność. Co wybierze w ogóle, co wy, zawodnicy z Teamu Kamikaze wybierają tą samą pozycję, czyli garaż. Jagger, Rook i Mute na tą chwilę. Buck, proszę, zobaczcie, jeżeli chodzi o drużynę, drużynę Fury, pojawił nam się tu Buck do ataku. Glass na daleko, to bym zrozumiał. Buck. Ten karabin Bucka, ja uważam osobiście, że on jest trochę taki średni, ale ten shotgun powieszany na blisko, no robi, robi robotę. Mamy również Sledge'a, nie ma Aszki, nie ma Aszki w ogóle. E, to mnie dziwi, bo Ash, Ash jest wybieraną postacią, wybieraną postacią praktycznie zawsze. A tu proszę. Nie ma Aszki. No i zaczęli. Zaczęli już za chwilę i zaczęli.
And defuse as many bombs as they can.
Zobaczmy, jak ustawiają się w obronie zawodnicy z drużyny Kamikaze. Oczywiście forsowany jest, yy, główne wejście do garażu są forsowane. Krzychu tutaj postawił, wjechał dronem, ale ten dron długo właśnie nie pojeździ, bo już został zniszczony. Zobaczmy, jak to wygląda na innych piętrach. Spo, Spo forsuje górę, pewnie on zostanie już na tym piętrze. Będzie próbował tutaj wyciągnąć zawodników z drużyny, z drużyny Fury przez okienka.
Oczywiście dół zaforsowany, dół, do oba, oba wejścia garażowe zaforsowane. Trzech zawodników w tym momencie na dole. Czwarty Fish jest na siłowni, ale Espo też wrócił.
Five seconds left.
Zobaczcie, nie mamy rushera? Nie mamy żadnego rushera, a to bardzo ciekawie.
Recovered their attacker's objective is to defuse a bomb.
No i zaczęli. Boczna uliczka. Boczna uliczka z zawodnicy z Fury. Fahim. Fahim i Thatcher. Zobaczcie, Krzychu tam już na daleko. Ale wszyscy zawodnicy z drużyny Kamikaze na dole. Tam nikt nie, nie skusił się, żeby zraszować, żeby spróbować może tutaj wyciągnąć early flaga, ale nic. Czekają, będą czekać na swoich pozycjach do samego końca. A Krzych już przepalił, już przepalił te główne wejście. Fahim tam się troszeczkę wychyla, sprawdza, ale Krzych będzie przepalał drugie wejście. Krzychu, zobaczmy, jak to wygląda od góry. Na drugiej stronie jest w ogóle, e, nie wiem, który to zawodnik jest, a to Doli, Doli, Sledge jest na daleko. Zobaczcie, Sledge od bilarda, od bilardu. Na drugą stronę to jest w sumie dobre odwrócenie uwagi. Doli tutaj odciąga uwagę, a tam Glass na daleko próbuje wyciągnąć. Biku trafia! Hercu, ale go głowa. Piękny strzał. Ładnie to weszło. Tam zobacz, patrzy Glass, ma dwóch zawodników, ale Fahim, Fahim gdzieś tam z drugiej strony budynku. Na tylnie wejście już, na siłownię próbuje zaatakować ten punkcik A. Na dronie sprawdza. Zobaczmy, co robi Glaziak. Glaziak, Glaziak również na, na, na dronie. Ale widzę, że tutaj Krzyś coś próbuje załapać, wejść do środka. Tam na daleko leży Dok, ale on go na pewno nie widzi, bo on leży za ścianą. Tam w tym przejściu pomiędzy dwoma punktami. On zwrócił na siebie uwagę. Fish, Fish tam już spoglądał, usłyszał te strzały dochodzące zza, zza w garażu. No i trzech na czterech, trzech na czterech. To jest na pewno jeszcze do ugrania przez zawodników z drużyny Kamikaze, ale tam coś się dzieje. Tutaj wchodzi Fahim! Fahim! Głowa! No Fahim tutaj na plecy dwa fragi już wyciągnął. I Krzychu, Krzychu z przodu. Razem z Glazem już podplantowali. No i został ostatni frag i to jest... Kończy go Fahim na plecach. Na drugiej stronie od siłowni, tam był Fahim z tyłu. I zakończył przygodę. To to był nawet ostatni, bo to był Róg. No i mamy dwa zero dla drużyny Fury na tą chwilę. Co teraz? Czy to będzie, czy to będzie bedroom? Tak jak myślałem, to będzie sypialnia dziecięca zagrana w tym momencie przez zawodników z drużyny Fury, z tego względu, że obronili już garaż, nie mogą wybrać tej samej pozycji. Jeżeli chodzi o drużynę Kamikaze, mamy Bików, Bików, wybrał Aszkę, Cador, Montage znowu, Termite i Thatcher i Sledge. Czyli to praktycznie piki są bardzo podobne, ale mamy Frosta, mamy Frosta od Krzycha. Krzychu tutaj z Frostem będzie pewnie podkładał te pod tymi oknami, które zakastluje pewnie castle, pułapki. I tak to najprawdopodobniej będzie wyglądało.
No ale Fury naprawdę dzisiaj tutaj jest w lepszej, lepszej, lepszej formie, że tak powiem. Grają lepiej po prostu.
Attackers need to locate and defuse bombs.
Zawodnicy z drużyny Fury forsują. Tutaj wybijane okna. Krzychu podkłada, na razie bierze armor, podkładają pułapeczki sobie. Tutaj będzie podłożona, widzicie, podłożona pułapka pod te okna. Tu Castle na pewno jeszcze tutaj je zaklastruje, że tak zakasluje w ten sposób. No i właśnie to robi. Hercu właśnie zabezpiecza okna. Na drugą stronę pobiegł Apache, tam położone są jaggery, żeby... Jägery, jägery położone, żeby... Żeby nie były kulki od y, Fuse'a w razie czego. Krzychu z drugiej strony. Jeszcze, jeszcze pułapeczka na kuchni. No i zaczynamy. Boczna uliczka znowu. Respy z zawodników drużyny Kamikaze. X N. Termite. Theodor patrzą, widzą, że mają po, po wszystkie, wszystkie okna są pokastlowane, chociaż to jedno, jedno zostawili zawodnicy z drużyny Fury. Tam pre-fire'y lecą, sprawdzają. Fish. Fish tutaj będzie po linie próbował. Czy pójdzie na Sniper Nesta? Bo na punkcie B są zawodnicy z Fury, na punkcie A również. Sledge troszeczkę postrzelał i już wraca na pozycję. Zobaczcie, jak rozlokowani są w tym momencie zawodnicy z drużyny Fury. I Krzychu na łazience, Fahim tutaj w tym pokoju, ale tutaj już jest, już jest Sledge. Już się do niego przenosimy, bo on już sobie zrobił tutaj, wybił okno i będzie próbował wejść do środka, chociaż Hercu jest tutaj tuż za ścianą. O, złapany, złapany nade przez Jager, Jägera. Drugi nade poleciał. Tym razem wpada, robi sobie chyba otwór w ścianie. Tak jak myślałem. Tam na daleko jest Apache, ale on o tym nie wie. Espo. Próbuje tutaj wskoczyć do środka. Tam Hercu za tą ścianą cały czas czeka na niego. Czeka, aż tylko wskoczy, ale tam mi się wydaje, że tam może być jeszcze pułapka. Ale jednak rezygnuje. Rezygnuje, będzie próbował jednak od liny. Razem z X N-em. X N już tutaj sprawdza. X N Prefire w tą dziurę. Tam Hercu, ale nie trafił. To bardzo blisko jego głowy przeleciały te pociski. No nie miał szczęścia w tym momencie X N, żeby to weszło. O, teraz, teraz! S P O trafia. Trafia na daleko Doliego. A tam już jest w środku shield, jest już w środku shield. Apache jest na, na, na punkcie A, za tą ścianą. Nie widział go i tam jest jeszcze Hercu, chyba już zauważony. Apache i Hercu strzelają już do Monteja. No tutaj poleciał flashbang i niestety Montage wpada w trapa. Ależ niefortunnie się to stało dla Monteja, że on nie popatrzył pod nogi i wszedł w trap, ale zły timing przez Krzycha. No on tam rzucił C cztery, ale tu jest, proszę bardzo, mamy już trzech na dwóch. Jeżeli chodzi o atak teraz z drużyny Kamikaze.
Żyje jeszcze Fahim, jak widzicie. Zobaczmy, jak to wygląda. Fahim z bedrooma, Fahim trafia! Apacz na, na punkcie B. No i został last man standing, został sam Termite. On będzie miał tu ciężko, Apacz obija, tam leci Prefire i trafia Apacz! Bo, Boże, to był Fahim, to jednak Fahim go trafił, ale Apacz do niego strzelał z tego punktu A. A, bo Fahim zrobił mu tutaj plecy. No i to jest trzecia runda dla zawodników z Teamu Fury. No tutaj byli najbliżej zawodnicy z Kamikaze. Pomyśleli ten montage, żeby ten montage nie wszedł na, tą, na tego trapu, to naprawdę mogliby tutaj e, chłopaki jeszcze ugrać tę rundę. No i co teraz? Co teraz wybiorą zawodnicy z Kamikaze? Co będzie za, za obrona? Będzie to garaż. Będzie to garaż, bo oni tego nie ugrali, więc mogą grać garaż do skutku. To samo zestawienie, to samo zestawienie, jeżeli chodzi o drużynę Fury. Mamy Bucka, Termite'a, Sledge'a, Thatchera i Glaza. To samo zestawienie. Jeżeli chodzi o atak, tam się pojawił Jäger.
And defuse bomb.
Standardowo. No i jak zwykle, zobaczmy, jak wygląda, przebiega obrona. Przebiega obrona jak standardowo. Blokowane są drzwi garażowe, jedne i drugie. Zawodnicy biorą armor od, od Rooka.
By attackers.
Czy, ale mamy gdzieś, musimy mieć gdzieś roamera. O właśnie, S P O forsuje górę. Forsowana jest góra. Czy, czy ten smoke zostanie na górze? E, zaraz sprawdzimy. Na razie jeszcze, jeszcze wybił sobie okienko. Czyżby został? Czyżby tu został? Podukładane muty pod główne wejście, ale tutaj wystarczy oczywiście Thatcher i pod drugie wejście też podstawione muty.
The bomb
Fahim, boczna uliczka, cały skład drużyny Fury zaczął od bocznej uliczki.
attackers bomb Attackers have recovered their defuser.
Rzucony rozbrajacz pod nogi. trzy zero w tym momencie dla Fury. Fahim, rzucony termite. Tam na górze jest S P O. Na samym, na samej górze. Jak widzicie. Jeden z nich właśnie. O, tam doszło do wymiany S P O na tym rushu. Na, na tym półpiętrze, na tych schodach próbował, znaczy tam próbował Dolly wejść przez główne drzwi, ale to nie wyszło, nie weszło. Miał wejść na, na Fahima, miała wejść kamera. O właśnie, jest Hercu. Hercu patrzy na daleko. Fahim. Ale na górze, na górze jest jeden z zawodników z drużyny.
Attackers have dropped the bomb.
Jeden z drużyny Kamikaze. A patrz na dronie, w tym momencie sprawdza sobie pomieszczenia. No i Termite, Termite przepala, przepala ten, te lewe drzwi garażowe.
Zobaczmy, jak tam Glass strzela. E, próbował tam przeskanować jednego z kamikaze przez tą ścianę. Herc. Cały czas on. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja z mapy z góry. Cały czas e, widzicie, dwóch zawodników z kamikaze jest na tym głównym holu. Jeden jest przy lewym garażu. E, S P O czeka na schodach. No i Ceador na, na siłowni tam leży, czeka, czeka na Fahima, ale Fahim tam zdronował. Na pewno już wie, że tam na niego ktoś czeka. Krzyś. Krzyś tutaj próbują wejść na ten garaż. Rzucony będzie nade za chwilę, ale tam po lewej stronie jest X N. Jeszcze wyczekują, jeszcze wyczekują, ale już kończy im się bardzo szybko ten czas.
Attackers recovered the
Bardzo szybko. Kończy się im czas! Tutaj Fahim. Myślałem, że już na plecy wchodzi, ale on jeszcze się wstrzymam. Tam Apache dostał od S P O, on był tam na schodach. No i Hercu trafia X N-a po lewej stronie yy, białego samochodu. Hercu ucieka. Tam jest yy, Jäger za białym autem. Fahim na plecy, Fahim na plecy.
position compromised.
Czy on już tam wszedł do środka? Fahim! Fahim trafia Bikuwa. Bików. Dobija pistoletem. Fahim i tam Krzychu dostaje i Herc Krzychu kończy.
Defenders eliminated.
Z przodu garażu. No i mamy cztery zero dla drużyny Fury. No to lecą dzisiaj chłopaki z Fury. cztery zero. To myślę, że będą teraz zawodniki z kamikaze bardzo ciężko będą mieli, żeby tutaj zremisować. Bo tylko i wyłącznie remis. Czyli cztery wygrane rundy pod rząd dawałyby im tutaj jakąś możliwość jeszcze odegrania się w tym meczu. zero cztery. No i co teraz? Garaż wybrany przez Fury. Termite, Ashka standardowo przez Bikuwa. Wybrany Puls. Jäger, Mute i Rook Bandyta. Ostatnia runda. Czy to będzie ostatnia runda dla teamu Fury? Wszystko się za chwilę okaże. Ładuje nam się mapka. Czy to będzie ostatnie starcie tych dwóch drużyn w tym dzisiejszym kapie? Bo jeżeli tak, to Fury przechodzi dalej i lecimy z kolejnym meczem. Od razu, bez żadnych przerw. Miejmy nadzieję, że to szybko, szybko wszystko poleci.
Czekamy. Coś się zawiesiło, czy... Czy co? Bo nie wiem. No już powinien ten mecz wystartować. Ta ostatnia runda. Dopiero teraz. Mieliśmy jakąś chyba jedną malutką, delikatną zwiechę, jeżeli chodzi o serwer, ale, ale jeszcze, dopiero teraz, dopiero teraz to wystartowało.
Defenders, protect your bombs by attackers.
No i standardowo, standardowo, jak wygląda obrona w tym momencie? Czy coś tutaj się zmieni poza tym, że są znowu forsowane te same drzwi?
Attackers have located a bomb.
Mamy na górze Hercu. Hercu wybiegł sobie na spawn, na, na Roma. Będzie forsował oczywiście górę. Drony jeżdżą po wszystkich piętrach, sprawdzają, gdzie mogą znaleźć przeciwników z drużyny Fury. Dół czterech zawodników ym, z Fury na dole.
Seconds to go.
Hercu już wraca, Hercu już wraca, także mamy całą piątkę na dole w garażu.
Five seconds remaining.
Nikt się na tą chwilę nie wybiera, nie wybiera na rasza.
Attackers recovered the attackers defuse a bomb.
Zaczęli, znowu boczna uliczka. X N. No i czy teraz, czy teraz znowu tak Termite'owi pójdzie łatwo z wyważeniem tych drzwi garażowych, chociaż tam z tyłu znowu jest bandyta i tam z tyłu jest znowu miód. Tamtym ostatnim razem im się nie udało to zrobić. Ostatnim razem ten Termite zrobił to tak szybko, że nie zdążyli zareagować zawodnicy z drużyny Fury. Ale sprawdzamy, sprawdzamy cały czas. Chłopaki tu się przymierzają, przymierzają się do ataku. Zobaczmy, jak to wygląda z góry. No i jest, jest ten touch zakładany, ale już Bandit idealnie doli. W dobrym momencie, w dobrym momencie jest mm, podłożony akumulator pod te drzwi garażowe. No i tutaj będzie już problem, tu już będzie problem dla zawodników z drużyny Kamikaze. Tam rzucony nade, tam rzucony nade. Czy Termite... S P O, w którym miejscu? W którym miejscu on y, zakosował Hercu? Zniknął mi, zniknął mi zawodnik F S P O, bo on już jest w środku, on już jest na bilardzie. Ależ mi umknęła ta kamera. Na złym piętrze patrzyłem. Oj, Fahim, Fahim tutaj wychodzi lepiej w tym starciu. Ale tam jeszcze próbuje, próbuje. Te, Thatcher próbował zabić Fahima, ale Fahim tam nie, nie przepuszcza nikogo na tych schodach. Teraz cofnął do tyłu. Wychodzi tutaj z jednym fragiem na tą chwilę. I tam położony, o trafiony zostaje Fish przez Krzycha. No S P O na plecy. Sledge na plecy. Fahim już go usłyszał, już tutaj Fahim jest za ścianą. Rozwalana ściana, ale już, już skanowany zostaje przez Fahima. Bardzo mocno obity ten Sledge. Zobaczmy, co się dzieje z Ashą. Tam Sledge naprawdę mało H P.
Gdzie jest tarcza? Gdzie jest tarcza? Tarcza próbuje tutaj zejść ze schodów. Każdy z zawodników kamikaze z innej strony. To trochę nieciekawie to wygląda. Mogliby tutaj za tą tarczą. No i właśnie teraz S P O do niego dochodzi, tutaj do tej tarczy. Chociaż ostrzeliwany dość mocno, ale trafiony S P O przez Krzycha. Przez tą dziurę w ścianie. Thatcher, Thatcher na siłownię. Tu jest kamera, także oni już wiedzą, oni już wiedzą, że na tych schodach jest właśnie X N. No i to będzie najprawdopodobniej już, moi kochani, po meczu. To już będzie po tej rundzie, chociaż tam jeszcze próbował X N zabić Apacza. No i to jest G G, to jest yy, wygrany pierwszy mecz dla drużyny Fury. Także następny mecz już za chwilę yy, z kim? Za chwilę zobaczymy, już wam powiem, z kim teraz zagrają zawodnicy z drużyny Fury. Zagrają oni z Ace Portugal, Portugal z Aces, Aces. No i proszę bardzo, proszę bardzo.